Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj e, taki odcinek nagrywam, ponieważ prosiliście mnie, szczególnie młoda widownia, ludzie, którzy mają po lat dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia i zastanawiają się nad kurami, albo im rodzice nie pozwalają, myślą, czy warto taką małą hodowlę założyć, czy nie warto, więc dzisiaj postanowiłem, że nagram taki odcinek i Wam powiem. Oczywiście też nie chcę tym odcinkiem nikogo namawiać i mówić, że tak, zróbcie to albo nie, nie róbcie tego, bo nie mam w tym żadnego interesu. Natomiast chcę Wam po prostu powiedzieć, dlaczego moim zdaniem, jeżeli macie kawałek, macie jakąś możliwość, warto by było, słuchajcie, chociaż taką przygodę sobie rozpocząć, zobaczyć, jak to wygląda. Nie każdemu się musi to podobać. Oczywiście i tak zawsze będą ludzie, którzy będą kupowali czy to jajka ze sklepu, czy z bazaru, czy gdziekolwiek i tych kur po prostu mieć nie będą ze względu na to, że mieszkają w bloku albo w ogóle nie chcą, bo nie każdemu się to podoba. Czasami to brzydko pachnie. Jak widzicie, podwórko na przykład wygląda tak, jak wygląda. Oprócz tego jest dość głośno, trzeba się tym zajmować, są to żywe zwierzęta, no i nie każdemu po prostu się to podoba, więc nie każdy będzie to miał. Natomiast dlaczego moim zdaniem, słuchajcie, warto? No przede wszystkim wiemy, co jemy, po drugie jesteśmy niezależni, po trzecie tak naprawdę może nam się to podobać, może się to przerodzić w jakieś hobby, nie mówię, że pasję, ale nawet na zabicie czasu, słuchajcie, jakiś jest to plus, yy, możemy się po prostu tymi zwierzętami zająć. No największym plusem, dlaczego ludzie się decydują, to oczywiście dlatego, że wiedzą, co jedzą. No i też ceny, koszty, wiadomo, jakie teraz mamy koszty, jakie mamy ceny, słuchajcie, tego wszystkiego. To też kosztuje, natomiast no satysfakcja przede wszystkim. Mamy jakąś tam satysfakcję, że jest to po prostu nasze, że wiemy, co jemy, że to nie jest jakiś tam, powiedzmy, e, tak w cudzysłów wezmę, bo też wiadomo, że tam są dobre produkty, ale syf z marketu, tak? Tylko po prostu wiemy, co jemy. E, jak przekonać, słuchajcie? No przede wszystkim, jeżeli macie parę metrów, to naprawdę po pierwsze nie są to duże koszta. Po drugie, próg wejścia jest bardzo mały, bo kupienie kury, słuchajcie, to jest koszt ponad no, około, powiedzmy teraz na obecne czasy, około czterdzieści złotych. Takiej nioski. Kupienie, słuchajcie, jakiegoś tam, jakiejś śruty, czy kupienie jakichś tam warzywek dla tych kur. To są, no nazwijmy to tak, groszowe sprawy, jeżeli tych kur macie trzy czy cztery, czy nawet pięć, a myślę, że na taką czteroosobową rodzinę więcej wam nie potrzeba. Jeżeli jesteście młodzi, chcecie zacząć, to tak jak mówię, nie potrzeba wam, słuchajcie, nawet dużo jakichś tam finansów. Jeżeli macie możliwość zagospodarowania jakiegoś pomieszczenia gospodarczego, jakiegoś garażu, uczulam, żeby to nie był garaż blaszany, czy, czy, czy jakiegokolwiek innego pomieszczenia, warto to zrobić, warto, słuchajcie, zacząć tą przygodę, zobaczyć, czy w ogóle mi się to opłaca, czy mi się chce to robić, czy mi się nie chce. Nie każdemu będzie się to później opłacało, czy chciało to robić, natomiast myślę, że warto by było, słuchajcie, spróbować. Jak przekonać? No po prostu trzeba rozmawiać, trzeba pytać, trzeba przekonywać, czy w ogóle, czy, czy rodzice, czy znajomi, czy ktokolwiek, gdzie wy chcecie to robić, na to pójdzie, czy w ogóle będzie chciał podjąć taką decyzję, no bo to jest normalne, że nie każdy musi, tak? Weźcie też pod uwagę, że jeżeli będziecie mieli te kury, to te kurki najlepiej, żeby nie były gdzieś tam w ogródku, bo po prostu <laughs> kwiatki tego nie przetrwają. Musicie mieć po prostu jakiś wydzielony dla nich wybieg. Jeżeli chcecie, możecie zainwestować więcej pieniędzy, kupić jakiś ładny domek, wtedy na działce dla tych kurek. No, osobiście pytaliście mnie, czy, czy jest taka potrzeba. Oczywiście nie ma. Kurze to nie przeszkadza, słuchajcie, czy ona będzie mieszkała w domku koloru takiego, czy takiego, czy będzie miała kurnik taki, czy taki. Ona ma mieć y, te podstawowe warunki, o których mówię w innych odcinkach, a nie to, jaki wy tam kolor wybierzecie. To nie ma, słuchajcie, żadnego znaczenia, to może być tylko estetyka dla was. Natomiast kurom to y, w ogóle nie jest w żaden sposób potrzebne, więc tutaj tym się bym y, nie sugerował, jeżeli o to chodzi. Y, no ale, ale dla was jak najbardziej, słuchajcie, polecam, żebyście sobie coś takiego zrobili, spróbowali, bo myślę, że y, warto taką przygodę rozpocząć. Y, no, minus jest oczywiście taki, że no trzeba się trochę tym zająć, trzeba te jajka pozbierać, trzeba tą kurę nakarmić, napoić, jakoś się nimi zaopiekować, od czasu do tego kurnik, czasu do tego kurnika wejść, po prostu wysprzątać i zobaczyć, jak te kury się miewają. Natomiast wierzcie mi, że pięć kur to jest naprawdę e, <laughs> mała ilość i to nie zajmuje dużo czasu, żeby się tym zająć. Możecie to robić między zajęciami, możecie to robić między pracą. E, możecie to w ogóle, słuchajcie, rano kurki wypuścić, żeby one sobie chodziły, nasypać im zboża, oczywiście, żeby miały na cały dzień. I tak naprawdę im to wystarczy. Pamiętajcie o tym, żeby zrobić malutki wybieg. Najlepiej, żeby wybieg był zlokalizowany blisko kurnika, żeby kurka zawsze w tym kurniku, do tego kurnika mogła się schronić, wejść. I tutaj no nie ma, słuchajcie, naprawdę nie ma jakiejś większej filozofii, trudno cokolwiek więcej na ten temat powiedzieć. Myślę, że większość z was, ci co chcą albo dopiero będą się zastanawiali, to myślę, że taką przygodę sobie, słuchajcie, zacząć na początek, no myślę, myślę, że warto. Nawet jeżeli wam się to znudzi, potem możecie kury nawet, słuchajcie, sprzedać, cokolwiek z nimi zrobić, co chcecie, bo, bo prawda jest taka, że yy, to są kurki, to nie jest świnia czy krowa i, i tak naprawdę nie, nie są to jakieś bardzo duże zwierzęta, mamy bardzo dużo różnych możliwości, nie są to też jakoś bardzo yy, wymagające zwierzęta, więc też jeżeli wy będziecie chcieli yy, gdzieś tam sobie wyjechać, coś, coś zrobić, to oczywiście no, minus jest taki, że trzeba się tymi zwierzętami zajmować, trzeba je karmić i poić. Natomiast jeżeli ktoś będzie do was przychodził i powiedzmy raz dziennie dawał jeść i pić, to jak najbardziej to wystarczy przez ten tydzień, kiedy was nie będzie. Oczywiście ja zawsze preferuję i mówię wam, żeby to robić co najmniej dwa razy w, dziennie, to znaczy robić to rano i później po południu jeszcze przed tym, zanim kury się położą, e, usiądą na grzędę i pójdą spać.
Natomiast e, oczywiście, jeżeli będziecie to robić raz dziennie, bo na przykład macie jakieś zajęcia, macie studia, macie pracę, macie szkołę, macie jakieś tam inne swoje e, sprawy do załatwienia, to na pewno nic się tym kurom nie stanie. Grunt, żeby właśnie miały pokarm, grunt, żeby miały wodę, e, żeby się dobrze czuły, po prostu co jakiś czas wejść i tam to wszystko e, sprawdzić. I to jest, słuchajcie, tyle. Nie jest duży próg wejścia, nie kosztuje to nie wiadomo ile pieniędzy, nie trzeba nie wiadomo ile się tym zajmować, e, a satysfakcja jest e, przeogromna. No i wydaje mi się, że też jakoś bardzo dużo miejsca na cztery pięć kur, to wierzcie mi, że to naprawdę, o tak jak tu widzicie ogrodzone, to na, na pięć kur to jest bardzo dużo, ale myślę, że nawet takie jedno przęsło, jak tutaj widzicie, jakby wydzielił, to spokojnie na te pięć kurek może być. A to, co my tutaj mamy, to myślę, że spokojnie dwadzieścia trzydzieści, no w zależności ile chcecie, bo wiadomo, że ktoś może trzymać dużo więcej tych kur na tej przestrzeni, ale wydaje mi się, że jeżeli już trzymamy kury w takich warunkach, to chcielibyśmy, żeby one miały w miarę dogodne warunki, a żeby to zrobić, no to właśnie potrzebujemy im trochę tego miejsca zapewnić. Tak samo z pokarmem, nie jest on jakoś trudno dostępny, to nie są, słuchajcie, jakieś składniki, jakieś, e, jakiś pokarm sprowadzany gdzieś tam z zagranicy, wystarczą podstawowe jakieś tam zboża, śruta, słuchajcie, jeżeli, a większość wydaje mi się, że ma dostęp do jakichś tam targów, bazarów, jak nie to u rolników, jak nie to nawet przez internet, słuchajcie, e, można kupić, można gdzieś to trzymać. Pięć kur naprawdę dużo nie będzie jadło. E, Kura tam, można to liczyć w set gramach, ile ona zjada, natomiast w większości no tutaj nie musicie kupować jakichś dodatkowych witamin, jakichś koncentratów, jakichś takich rzeczy. Nie jest to potrzebne i jeżeli nawet będziecie mieli te pięć kurek, słuchajcie, myślę, że jak co, co drugi dzień od kurki będziecie mieli jajko i czy nawet byście mieli te dwa jajka dziennie, to na taką cztero-pięcioosobową rodzinę to jest świat i ludzie. Jeszcze może no w zależności ile kto zjada, ale, ale wydaje mi się, że jak najbardziej sobie zobaczyć, jak to wychodzi. Czy się to kalkuluje, czy się nie kalkuluje, słuchajcie, to zależy, nie jestem w stanie wam odpowiedzieć, bo nie wiem, jakie macie warunki, nie wiem, co, czym chcecie kury karmić i tak dalej, po ile te kury kupicie, więc nie da się powiedzieć wam teraz jednoznacznie, tak opłaca się bardziej niż kupowanie jajek w sklepie. Na pewno, słuchajcie, no trzeba się trochę tym zająć, natomiast mówię, na pewno satysfakcja jest większa, a czy to się opłaca, to mówię, to wszystko już zależy, więc tak to wygląda, moi drodzy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, niech się film niesie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!